Witajcie wszyscy maniacy StarCrafta 1 oraz 2, ja jak zwykle jestem Z. No i dzisiaj można powiedzieć taki kolejny dosyć taki wyluzowany filmik, którego bohatera zaraz przedstawię. Mamy tutaj 4 kontra 4, czyli 4 versus 4 na... Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, jak ta mapa się nazywa, jest dosyć taka, można powiedzieć, ciekawa. W każdym razie Team 1, czyli Big Game Hunter, Ice Dragon, Commandlus czy coś takiego i Bakemon. No i bohaterowie numer 2, Kilachm, Bankai, Dantenax, pozdrowienia dla niego oraz można powiedzieć bohater tutaj Big Bob. Przyspieszymy to sobie tutaj troszeczkę, może tutaj razy 2, ponieważ no, jak wiadomo tutaj 4 razy 4 nie jest to jakiś super, super pokaz skilla i tak dalej. Ja chciałbym tutaj od razu przejść do tych ciekawych rzeczy. Pierwszą rzeczą, jaką zauważycie tutaj, jest Dantenax, który mówi swojemu przeciwnikowi, co ma robić, i mówi to w oczywiście bardzo dosadny sposób pod tytułem: ty nubie, jak ty robisz? I oczywiście widzimy takie typowe zagrywki w 4 na 4 pod tytułem zabudowywanie swojego alaja, jakieś tam szybkie, ciekawe ekspansje. 4 na 4, o właśnie tak jak powiedziałem, noob. No i oczywiście Big Bob nie będzie w ogóle słuchał czegoś takiego, ponieważ ktoś go nazywa noobem? Nie, tak się nie będziemy bawić. No i zaraz zobaczycie, co tutaj się wydarzy. <coughs> Podczas gdy Comandius po prostu wychodzi z gry. Wygląda na to, że ktoś został nazwany noobem i on nie będzie w ogóle tego wysłuchiwał, więc po prostu wychodzimy. W każdym razie będzie to tutaj przez chwilkę jeszcze przyspieszone. I <laughs> chciałbym, żebyście zobaczyli, co robi Big Bob. Big Bob na razie buduje 3 baraki i dobudowuje do nich Tech Laba. No i widać, że zbiera już gaz z jednej rafinerii, podczas gdy druga po prostu stoi i nic nie robi. No i widać, że Big Bob jest także wielkim pro, ponieważ posiada 13 APM. No i widać tutaj ten rozrzut tego skilla. Dantenax chyba jest w zasadzie, można powiedzieć, najlepszym z tych wszystkich graczy, którzy tutaj grają, ze względu na to, jeśli oczywiście porównujemy tutaj ich tutaj według APM. BG Hunter posiada już Laira, robi haczerkę, zwolnimy to można powiedzieć tutaj teraz troszeczkę. <clears throat> Ice Dragon świetny według mnie, Na tym polega właśnie taki urok 4 na 4, wallowanie się supplyami, gdzie trzy banelingi podbiegną i wszystko to eksplodują. Budowanie, <laughs> kolejkowanie pięciu marinów w barakach bez dobudówki, budowanie Ghost Academy w momencie, w którym nie posiada się żadnej dobudówki do nich, dosyć ciekawe. Co tam dalej? A, ten gracz już w ogóle wyszedł, więc to nie ma żadnego znaczenia. <laughs> Kanonowanie się. Nawet dosyć ciekawy ten Cannon Wall wygląda. Cóż tam dalej mamy? No według mnie Kilach M i Bankai dosyć ciekawie tutaj zawallowali swoje przejście. No nie można tutaj nic, oprócz oczywiście kolejkowania.
Nie można tutaj nic zbyt takiego ogromnego o nich powiedzieć. No i tak jak mówiłem, Dante Nax i Big Bob po prostu to, co tutaj będzie się działo, to przechodzi ludzkie pojęcie. Ice Dragon tymczasem ekspuje nie dość, że w swoim naturalu, to jeszcze w jakimś takim, można powiedzieć, zaraz, zaraz pod bazą swojego przeciwnika. Co jest dosyć, dosyć ciekawym rozwiązaniem. Wbrew pozorom, jeśli chodzi o tutaj o właśnie takie gry na poziomie bronze silver, to ekspowanie w takie miejsca to jest nawet dobry pomysł, ponieważ wasz przeciwnik generalnie, jeśli zauważycie, żaden z tych graczy nie za bardzo ekspuje. Jak na razie limit graczy tutaj teamu 2, ich scoutu to jest mniej więcej ta linia. Jeśli chodzi za to o graczy numer 1, no to ta linia, przepraszam bardzo, przedłużona jest jeszcze tutaj do tej ekspansji, ale tak poza tym to właśnie jak widzicie, scout jest naprawdę silny tutaj, jeśli chodzi o tych wszystkich graczy. Dante Nax, no cóż, 4 gate'y, niewybudowanie jeszcze Warp Gate'a, no to tak jak mówiłem. I mamy tutaj dosyć dużą ilość Reaperów. Czyżby Big Bob oglądał finały Intel Extreme Masters? Nie sądzę. Ale za to wie, jak robić, jak atakować, jak ruszać, można powiedzieć, jednostki z atakiem, o czym zaraz tutaj zobaczycie. <clears throat> No i tak jak właśnie przed chwilą powiedziałem, Big Bob w tym momencie staje się gwiazdą tej gry, atakując człowieka, który nazwał go noobem. I Dante Nax według mnie jest według mnie bardzo taki zdziwiony tym, co tutaj się dzieje zapewne. Big Bob zaraz tutaj pozbędzie się tego Nexusa i oczywiście Reaper Imba zadaje 30 damage'a <clears throat> tymi swoimi granacikami. Dante Nax w tym momencie jego Nexus jest no more. LOL to jest jedyne, co on jest w stanie powiedzieć. Big Bob buduje większą ilość Reaperów. I o mój Boże, cóż tu się dzieje w tej grze, nie mam zielonego pojęcia. No i oczywiście widać tutaj, że Big Bob nie jest w stanie za bardzo atakować swojego przeciwnika ze względu na to, że nie można odpisać Alaya w StarCraftie 2, co według mnie jest dużym błędem. Dlaczego nie można odpisać Alaya? Nie jestem w stanie powiedzieć, a szkoda, ponieważ właśnie takie gry 4 na 4 ze zmienianiem sojuszników i tak dalej, to było właśnie takie, można powiedzieć, było takie rodzynki StarCrafta. <laughs> No i kolejne budynki padają tutaj. Nie będziesz mnie wyzywał od noobów. Ła! <coughs> No i wbiegają tutaj zeloty, które nie są w stanie oczywiście zaatakować tych Reaperów bezpośrednio, więc będzie musiał tutaj z atakiem A i klikać na kolejne tych Reaperów. Robi tutaj całkiem dobrą robotę i po prostu najpierw zeloty podchodzą do tych Reaperów i masz jakiś problem i dopiero wtedy wywalają im tam z tych swoich ostrzy. Niestety nie było ich na tyle dużo. <laughs> Dante Nax nie jest w stanie się w ogóle obronić. Cóż za strata dla świata sztuki. No i oczywiście jak na razie ci gracze w ogóle nie decydują się <laughs> ok, so my team is fighting each other. No i zapewne tutaj odpowiednio ci gracze to skomentują. BG Hunter, który wchodzi w masę mutalisków, ma ich dokładnie 11.
Ice Dragon, który także wchodzi w Reapery, ma ich strasznie niewiele, jeśli chodzi. Mamy tutaj 11 minutę na zegarku, a on posiada 7 Reaper, 6 Reaperów, przepraszam bardzo. No nie jest to zbyt duża ilość. Ostatnie budynki Dantego są właśnie niszczone. Co za niefart. Dante chyba będzie wiedział w tym momencie, żeby swoich przeciwników od noobów nie wyzywać. No jak na razie gra jest dosyć spokojna, jeśli właśnie chodzi o tą, jeśli chodzi oczywiście o pozostałych graczy, nie o Big Boba. Przyspieszymy to sobie jeszcze troszeczkę, żeby tutaj żebyście zauważyli tutaj, Big Bob nie pozostaje dłużny, jeśli chodzi o swoich pozostałych sojuszników, no bo skoro zniszczył jednego, to czemu by nie zniszczyć kolejnych? No i mamy tutaj troszeczkę nieparlamentarnego języka, jeśli chodzi o Dantego. Mały, mały, mały taki tutaj problem. Oczywiście Big Bob po prostu jest poza kontrolą, nie ma to tamto. <laughs> Po prostu co za gra, nie jestem w stanie. Świetnie w ogóle tutaj Reapery nadają się do niszczenia budynków, zauważyłem, zwłaszcza w takiej ilości. W każdym razie przyspieszymy to sobie jeszcze tutaj troszeczkę, ponieważ ta gra ma się już tutaj ku końcowi. Oczywiście Big Bob będzie niszczył większość budynków swoich przeciwników. Stara się tutaj jeszcze Bankai w jakiśkolwiek sposób atakować, tylko trzeba po prostu kliknąć tym atakiem na jednostki przeciwnika, żeby one atakowały. No i gdyby miał troszeczkę lepsze mikro, no to mógłby tutaj cokolwiek zrobić. Niestety APM rzędu 23 nie pozwala mu za bardzo na obronienie się. Cóż za niefart. Śmiesznie to dosyć wygląda generalnie rzecz biorąc. Kolejne budynki. Czy on ma w ogóle jakiekolwiek supply? Nie, to jest 46 na 30. No i nie pozostaje tak, że tutaj Killa jest niszczony, podczas gdy Ice Dragon wpada jako drugi tutaj tymi... Wpada tutaj jako drugi tymi, tą dużą ilością swoich Reaperów. O mój Boże, co za masakra. <coughs> Reaper przeciwko Reaperowi. Czy będzie Big Bob starał się ratować swojego sojusznika? Nie, po prostu odlatuje i niszczy kolejne jego budynki. O jejku, co tu się dzieje? Nawet Big Game Hunter nie musi tutaj podlatywać dosyć dużą ilością swoich mutalisków, a ma ich 25, żeby dokończyć dzieła, ponieważ to, co się dzieje w tej grze, <laughs> to woła o pomstę do nieba. Killa w tym momencie wychodzi z gry oczywiście. <laughs> Dante Nax, I'll take it on Husky. Taka można powiedzieć StarCraftowa wersja idę do mamy. <laughs> Powiem mamie. I w zasadzie to jest chyba wszystko, co chciałem tutaj pokazać w tej grze, która za chwilę ulegnie tutaj zakończeniu. Nie ma w zasadzie znaczenia, co tutaj się będzie jeszcze działo, kolejne budynki padają. Dziękuję bardzo za oglądanie, ja jak zwykle nazywałem się Z. No i oczywiście zapraszam na kolejne moje replaye, w których może będziecie w stanie tutaj oglądnąć właśnie taką ilość ciekawych gier, które mam nadzieję, że ta gra była dla was ciekawa, bo dla mnie jak najbardziej. Absolutnie, absolutnie dziwna gra. Okej, dzięki bardzo za oglądanie, no i oczywiście do następnego razu.